Podczas wizyty u znajomego, który zakupił kanał samochodowy naszej firmy A B C Szamba, e, chciałem nagrać filmik e, o dwóch tematach. E, który kanał ogólnie wybrać do garażu, chodzi mi o długość, e, i jaki wykop, e, jak przygotować wykop pod taki kanał samochodowy. Więc e, numer jeden, pytanie, który wybrać. To jest ga- garaż, który ma sześć metrów długości. E, Tutaj znajduje się kanał o długości trzy i pół metra. Czy dobrze kolega wybrał? No zobaczmy. Czy nie czasami nie, nie lepiej jakby kanał był trochę dłuższy? Z tego co rozmawiałem na początku z kolegą, informował mnie, że chce tylko trzy i pół metra, ponieważ na, na przodzie e, będzie jakiś regał, szafka, e, stół warsztatowy, coś w tym stylu. E, no i jak widzimy, stołu jeszcze nie ma i z tego co wiem nie będzie, ponieważ samochód, który, który ma obecnie kolega, ma pięć i pół metra długości i wjeżdża na styk, także na froncie, na przodzie nie może nic stać. trzy i pół metrowy kanał w kanale sześciometrowym. Widzimy tutaj około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów miejsca wolnego na, na samym początku. No i patrząc po płytkach, chyba sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, mamy jakieś sto dwadzieścia centymetrów z przodu. Czyli mógłby być ten kanał w sumie trochę dłuższy. Na pewno o ten metr, czyli cztery i pół metra. Zaczynałby się na pewno tutaj zaraz przy kratce i kończył, tak jak właśnie widzimy kartony z klimatyzatorami. Byłby chyba najlepszy, czy taki cztery i pół metra, ewentualnie cztery dwadzieścia. W ofercie mamy kanały czterometrowe w dwóch szerokościach, szerokie na metr w środku bądź dziewięćdziesiąt. Dobra, jaki wykop pod ten kanał? Ogólnie bierzemy pół metra dłużej i szerzej, jeżeli chodzi o wymiar zewnętrzny kanału, czyli mają się nam zmieścić do wykopu. Czyli jeżeli ten ma kanał trzy i pół metra, wykopaliśmy dołek cztery metry na półtora. To wystarczy, aby, trzeba pamiętać tylko, aby te wymiary dołka były zachowane również u dołu. Na dnie podsypka z piasku dziesięć do piętnastu centymetrów, a na to dwa trzy worki cementu.
Wymieszać grabkami, wyrównać i najlepiej zagęścić. Jeżeli nie zagęścimy takiej podsypki, w jednym miejscu kanał może nam usiąść dwa trzy centymetry, w drugim miejscu, yy, zostanie, będzie krzywo. Osoba, która będzie przyklejała płytki, będzie klnęła jak szewc. Tu w tym przypadku było podobnie. Nigdy nie da się u-, nie da się tak zrobić tej podsypki, żeby, żeby to wszystko było co do, co do centymetra. Dlatego na przyszłość warto kątownik, który widzimy tutaj na filmie, zakotwiczyć w kanale na śrubach. Wiercimy otwory od góry w kanale i na chemię kotwiczymy śruby gwintowane, ósemki, szóstki, coś w tym stylu. Wtedy mamy możliwość regulacji wysokości kątownika nakrętką od spodu, plus minus te dwa centymetry. Następnie pod kątownikiem wstrzykujemy piankę montażową i robimy wylewkę dookoła. Tak, żeby beton doleciał dookoła kątownika. No i później wiadomo, płytka. sto siedemdziesiąt pięć centymetrów na gotowo wykop powinien mieć tego kanału, czyli już biorąc pod uwagę podsypkę sto siedemdziesiąt pięć. Sam kanał ma sto siedemdziesiąt dwa, trzy centymetry to jest właśnie ten kątownik i deska. Taki powinien być wykop pod ten kanał samochodowy. Ten czy inny. Pamiętamy o tym tylko, żeby pół metra dłużej, szerzej, a głębokość sto siedemdziesiąt pięć. No chyba że planujemy dać deskę pięć centymetrów. Wtedy nie sto siedemdziesiąt pięć, tylko to jakieś to sto siedemdziesiąt siedem centymetrów. Kanał samochodowy. Niekoniecznie do majsterkowania, możemy również w nim na przykład, ma-, na przykład magazynować wino swojskie w tym przypadku. Widzę, kolega lubi ten sport. Dziękuję.